Panie dyrektorze, no piękny jubileusz, 30. Wystawa zwierząt hodowlanych w Szepietowie. Proszę powiedzieć, jak ta wystawa zmieniała się w ciągu tych lat?
Tak, to jest 30. wystawa zwierząt. Na pierwszej wystawie niestety nie miałem szansy być, no ale w tych wystawach uczestniczę od 23 lat i w ciągu tych nawet 23 lat zmieniło się bardzo dużo. Zmieniły się przede wszystkim zwierzęta pod względem hodowlanym. Dzisiaj to są zupełnie inne sztuki i gabarytowo, i sam wygląd. Też zmieniła się sama infrastruktura terenów wystawowych. Kiedyś odbywało się to pod chmurką, bez żadnego ringu, bez miejsc siedzących, wiaty prowizoryczne. Dzisiaj jest to kompleksowa infrastruktura z ringiem, z miejscami siedzącymi, no i wiaty, które spełniają wszelkie wymogi, gdzie zwierzęta mają w pełni zaspokojony swój dobrostan.
Warto chyba podkreślić, że to nie tylko wystawa zwierząt, bo targi w Szepietowie są naprawdę słynne i to jest kilka hektarów, kilkuset wystawców. Co o tym może pan powiedzieć?
Tak, poza wystawą zwierząt hodowlanych, która myślę przyciąga jednak najwięcej zwiedzających, mamy też inne imprezy towarzyszące. Są to Dni Pola, poletka doświadczalne. W tym roku mamy taki na poletkach doświadczalnych na polu autonomiczny robot do uprawy, siewu roślin, do pielęgnacji, do opryskiwania. Poza tym są inne imprezy towarzyszące, jest wiele konkursów dla dzieci. Mamy też bardzo bogatą wystawę, jeżeli chodzi o króliki rasowe, bo w naszej oborze prawie 700 sztuk mamy królików rasowych i to też przyciąga bardzo dużą rzeszę ludzi właśnie na wystawę.
Następuje przecięcie i symboliczne otwarcie 30. jubileuszowej regionalnej wystawy zwierząt hodowlanych, szóstej Krajowej Wystawy Bydła Mięsnego oraz Dni z Doradztwem Rolniczym.
Panie dyrektorze, proszę powiedzieć przede wszystkim coś o tegorocznej wystawie, bo jest pan komisarzem wystawy.
Tak, w tym roku obchodzimy piękny jubileusz, bo to jest 30. wystawa okręgowa zwierząt hodowlanych, ale także wyjątkowa pod względem, ponieważ też jest krajowa wystawa bydła mięsnego, szósta krajowa wystawa bydła mięsnego, także dwa wydarzenia się zbiegły i myślę, że z roku na rok wystawa się rozrasta, rośnie poziom w ogóle hodowli, ale też i coraz lepsze produkty firmy i usługi, które wokół też rolnictwa tutaj działają, się prezentują, podnoszą ten poziom. Także ja uważam, że to jest wyjątkowa wystawa. Oczywiście każda jest, ale ta szczególnie. I cieszę się, że też jest rzeczywiście z jednej strony dużo gości. Wczoraj gościliśmy w sobotę, rzeczywiście była bardzo duża frekwencja, pogoda dopisała, no i myślę, że dzisiaj będzie podobnie.
No właśnie, a ilu w tym roku wystawców przyjechało ze swoimi zwierzętami tutaj do Szepietowa?
Tak jak co roku praktycznie jest około 40 czołowych hodowców bydła mlecznego. Prezentują 120 sztuk w różnych kategoriach, począwszy od jałówek poprzez krowy w kolejnych laktacjach. Są wybierane najlepsze sztuki pod względem wydajności, ale też jego wyglądu i cech tych typowo dla produkcji mleka. Podobnie też Krajowa Wystawa Bydła Mięsnego też skupiła prawie 80 sztuk. Możemy podziwiać najpiękniejsze okazy w Polsce bydła mięsnego, rasy Charolais, Limousin czy innych ras. To rzeczywiście wyjątkowa, wyjątkowa okazja. Oczywiście też są konie, bo koń to też nasza tradycja od wieków i Podlaski Związek Hodowców Koni aktywnie uczestniczy, tak samo jak i Podlaski Związek Hodowców Owiec. Także owce też są reprezentowane, bo też jest to ważne uzupełnienie produkcji zwierzęcej. Owca wykorzystuje, podobnie jak kozy, bardzo dobrze pokarm.
A w wystawie zwierząt hodowlanych zawsze towarzyszą targi, gdzie agroprzedsiębiorcy mogą zapoznać klientów ze swoją ofertą. Ilu w tym roku na terenach w Szepietowie pojawiło się takich agroprzedsiębiorców?
Bardzo dużo w sumie gościmy, prawie 400 firm. Oczywiście to są różnej branży firmy, ale są czołowe firmy, które obsługują rolnictwo, czy jeżeli chodzi o maszyny rolnicze, ciągniki, maszyny do produkcji zwierzęcej, roślinnej, uprawowej, ale też budownictwa inwentarskiego, również też firmy, które sprzedają środki, nawozy, świadczą doradztwo w różnych obszarach, technologiczne firmy, też mamy pola doświadczalne, poletka, gdzie są doświadczenia i odmianowe, i nawozowe, i też można obejrzeć taką maszynę, która samoczynnie też uprawia. To jest kierunek taki teraz popularny, rolnictwo 4.0, precyzyjne, też możemy to zobaczyć.
Panie ministrze, dzisiaj jako patron, taki opiekun tego wydarzenia, jak ważna jest ta wystawa w Szepietowie?
30. Wystawa Zwierząt Hodowlanych, wystawa regionalna. Ona ma charakter międzyregionalny, nawet krajowy. Przyjeżdżają hodowcy, wystawcy z różnych miejsc, ale też odwiedzający są z całej Polski, a czasem też spoza granic Polski, bo to jest miejsce, w którym spotykają się najlepsi z najlepszych. Jako województwo podlaskie wykorzystaliśmy swoją szansę, wykorzystując środki unijne, ale też dokonania w obszarze hodowli, w chowie. Wszyscy dzisiaj mają się czym pochwalić i to jest dzisiaj oceniane, jest to dzisiaj doceniane i to jest bardzo ważne, bo każda ciężka praca powinna być doceniana i tak się też dzieje. Od lat wszyscy już mają zapisane ten ostatni weekend czerwca, żeby być w Szepietowie. Hodowcy, wystawcy, dilerzy maszyn rolniczych, producenci, ale też ci, którzy interesują się na co dzień rolnictwem, ale czasem też od święta przyjeżdżają mieszkańcy miast, żeby zobaczyć, jak to rolnictwo na co dzień wygląda. A tutaj duża rola nas, polityków, urzędników, żeby tworzyć dobre warunki dla rozwoju rolnictwa, dla w ogóle całej tej branży agro.
Wspomniał Pan tak, że tutaj jesteśmy, 30. wystawa w Szepietowie. Jak z Pana perspektywy to rolnictwo, szczególnie to podlaskie rolnictwo, zmieniło się na przestrzeni tych 30 lat i jaka jest przed nim przyszłość?
Nowe technologie, ogromne wydajności w produkcji mleka, w produkcji mięsa. To wszystko nie byłoby możliwe, gdyby nie ciężka praca rolników, gdyby nie upór i wytrwałość. To są już kolejne pokolenia, które przejmują po rodzicach gospodarstwo, dalej je starają się rozwijać, wykorzystując dostępne środki, ale też wiedzę, która jest potrzebna. To współpraca z instytucjami okołorolniczymi, Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, ośrodki doradztwa rolniczego, w tym Podlaski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Szepietowie. Ci doradcy przez lata spotykali i spotykają się z rolnikami, by o tych potrzebach i nowościach rozmawiać. To jest ważne i potrzebne.
Wystawa w Szepietowie myślę, że wysoko poprzeczkę stawia innym imprezom tego typu w różnych częściach kraju. Natomiast czy wy sami jako organizator tego chcecie sobie postawić poprzeczkę jeszcze wyżej w przyszłych latach?
No, nasza wystawa była kilkukrotnie nagradzana różnego rodzaju laurami. My po prostu chcemy, żeby ta wystawa z roku na rok jeszcze była lepsza. Tutaj, jeżeli chodzi o tą część hodowlaną, myślę, że jesteśmy już na takim poziomie, że niewiele tutaj można poprawić, ale myślę, że razem z hodowcami, ze związkami będziemy wszystko robić, żeby tą poprzeczkę podnieść jeszcze wyżej. Myślę, że dużo tutaj jeszcze jest do zrobienia w kwestii poletek doświadczalnych, bo produkcja zwierzęca jest związana bardzo z produkcją roślinną i chcemy też zadbać, żeby te poletka doświadczalne też wyglądały ładnie i żeby jak najwięcej można było z tego wynieść.
Gratulujemy, życzymy dalszych sukcesów i zapraszamy do Szepietowa w myśl powiedzenia: wszystkie drogi prowadzą do Szepietowa.